Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jest ze mną Paper Monster.
Cześć.
Kiedyś padło takie pytanie, czy byśmy coś nagrali razem i nagrywamy. I mało tego z niespodzianką, bo nagrywamy. Paper Monster.
Urbsy.
Tak jest. Simsy w mieście i będziemy normalnie ziomalować.
Tak, będziemy po prostu zdobywać szacun na dzielni.
Tak, i będziemy na końcu Maxi Kingiem wszystkiego.
Tak.
Dobra, teraz jesteśmy w ekranie startowym i wybieramy dzielnicę, która wybierze nasz styl początkowy. Paper Monster, masz jakieś tutaj życzenia w tej kwestii?
No, ja zawsze lubiłam neonowy mur.
I ja też. I myślę, że pojedziemy.
Ale czekaj, może spójrzmy tak na tych wszystkich ludzików, bo ta stacja centrum to są takie panki, nie?
Tak, i stacja centrum to z tego co pamiętam to było po prostu metro.
Tak, i ja stację centrum to w drugiej kolejności lubię.
<laughs>
Tutaj to tacy skaterzy byli na dyskorolkach, Aleja Paliw, za to to tacy motocykliści byli.
Dobra. Tak, Tony Hawk i te pochodne. Tak, tak. Oni w fabryce mieszkają, czy coś takiego.
Tak, tak.
Błękitna plaża, no to...
No to tacy raperzy, nie?
Tak, oczywiście. Most...
Laska tutaj miała na biustonoszu znaki Simoleonów.
Tak. <laughs> Tak, uprzedzamy, ta gra się nie patyczkuje, ona po prostu wszystko z jajem pokazuje.
Tak.
Zresztą widać, że babce wychodzą stringi, także spoko. Most Południa. Nie wiem, co to jest most.
Tutaj to tacy byli, tacy niby eleganci.
Aha. A złote...
Ale dla mnie oni zawsze tacy nijacy byli. O, ci to takie bogacze, te złote wzgórza.
Czyli oni są bogaci, a ci tutaj są po prostu tacy stylowi.
Tacy fancy.
Dobra, okej.
O, tutaj ten kolej zresztą jak Alfons wyglądał.
Tak, jeszcze z tą swoją pod ręką, nie?
Tak. O, ulica Odlotowa to będzie The Black Eyed Peas. Zresztą tu mamy Fergie.
Tak, to... Tak.
<laughs>
I właśnie w tym momencie, jeżeli nawiązujemy już do muzyki, to musimy powiedzieć jeden fakt. Muzyka będziecie mi...
Tak, jak ten będzie wyciszony, bo właśnie ten ich hicior jeden leci w wersji Simlish, to oni nas po prostu do więzienia by zamknęli, jakbyśmy to puścili.
Tak, tak, a potem przyjdą nas zapłacić za nasz kaucję i powiedzą tak, promujecie naszą muzykę, niepotrzebnie was zamykali. Ach, marzenia. Dobra. No, nowy mur. Czyli tutaj się wybierają.
O, to nasza dzielnica.
Tak.
To ona jest taka mangowa.
Tak, taka trochę Japonia, Akihabara czy jakoś tak.
Tak, tak.
Dobra. I jeszcze zostaje kuźnia. Kuźnia to są ci.
Oni tę poezję mają, wiesz, o co chodzi.
No, jacyś oni tacy tak.
Tak, taka sztuka, wiesz, tylko tam wszystko. Dobra, jedziemy do neon...
Hipsterzy na dzisiejsze czasy.
O, wyjęłaś mi to z ust. Dobra, bierzemy neonowy mur.
Tak, żyj kolorowo.
Tak, czyli kolorowe i przechodzimy, jak to bywa w Simsach, do tworzenia Sima.
Tak, i ja bym proponowała, zostawmy jej te różowe włosy, chociaż mamy plany, kto to będzie, nie?
Tak, ale ja też myślę, że te różowe włosy i ten kształt tych włosów jest po prostu the best.
Tak, po prostu do miasta się przefarbowała na różowo i tyle.
Tak, a kto się przefarbował? O kim mowa?
No, zaraz jak będziemy wpisać imię i nazwisko, to powiemy.
Dobra. I sylwetka jakaś konkretna?
Ta za chuda, ta za gruba. Ta chyba idealna.
Ta? Co ma tak...
Nie, nie, ta o ta.
Ta.
A może ta? O, ta?
Że szersza bioderka bardziej tutaj?
No.
Mi się też wydaje, że ta lepsza, bo te ramiona miała wtedy takie...
Tam miała chyba za duże bary.
No, rambary znaczy się. Dobra, a kolor tego, odcień skóry? Żeby nie powiedzieć...
Niech będzie ta, co jest.
Dobra, ja też tak uważam, bo na chwilę wyjdziemy i na jakiś rasizm nas bojkotują.
Tak.
Dobra, czyli włosy zostają takie.
Włosy zostają. Okej, teraz głowa.
Co to jest morphing? Aha, to jest to. Czy chcemy się to bawić?
Nie.
Też mi się tak wydaje, ja to zawsze pomijam.
Zawierzmy twórcom. Kurde, ale tu jest tak albo taki super trójkąt, albo kurczę super koło ta gęba.
Tak, ale wiesz co, najlepsze chyba jest ta podstawowa.
Chyba ta.
Ta, nie? Bo ta jest strasznie taka wodogłowie.
A niech ta będzie. Ta chyba za bardzo wodogłowie, no.
Czyli ta.
Dobra.
Oczy też mi się wydają, że super, ale dałbym... Ja, nie da się.
O, może takie.
Takie?
O, te może takie radosne są.
No dobra, jestem za, w sumie tak. No lepsze.
Bo uśmiech je na pewno je zostawimy. Usta.
Tak, uśmiech tak.
Bo usta ma jak pierwowzór.
Tak, a uszy? Uszy to też chyba nie ma co tu wnikać.
Niech sobie będą, co się będziemy z uszami cackać.
No, ale też.
Tak, spoko ma nos.
Ale nie ma koloru oczu. Chyba nie wiem, czy wtedy były, czy nie były.
Nie, chyba wiesz co, kolor oczu jest jak wybierasz oczy, wiesz? A ona nie miała w oryginale brązowych?
Czekaj. Czekaj, sprawdzę na pudełko. Momencik, sięgnę. Tak, na pudełku się obróciła, super.
<laughs>
Brązowe, dobra. Jestem, wracam. Przed ekran.
Kurde, ale tu są same brązowe. Ja nie wiem, czy jak tu się zmienia.
Ale na oryginale ma brązowe, więc tutaj też.
A niech sobie ma brązowe, ja też mam brązowe, to jest zwycięski kolor.
O. No.
<laughs> Kolor super ludzi.
<laughs> Dokładnie. Dobra, nie, to nie będzie Krzyś.
<laughs> Nie, Krzyś.
<laughs> I uwaga, uwaga, proszę Państwa. Imię naszej... No właśnie. <laughs>
To będzie Zuzia Lokalny.
Tak, Zuzia Lokalny, czyli spin-off przygód Zuzi.
Tak, wyrwała się z domowego kieratu do miasta.
Tak, spod władzy
Pączysława.
tak, swojego, powiedzmy, oj.
I Henryka z jego wieczną opcją drażnij, drażnij, drażnij.
Tak. <laughs> Po prostu ona uciekła, bo ją wiecznie drażnił, drażnił, drażnił. Nawet jak jest zamknięty, to przez ścianę ją drażnił, drażnił, drażnił.
Tak.
Lokalna czy lokalny?
Daj lokalna.
My odmieniamy polskie te nazwiska, nie?
Tak. Co będziemy jacyś międzynarodowi.
Tak. U nas się odmienia, to się odmienia. No, nie jest K, N, O, K, A. Czuję się jak dziecko przedszkolny. N, D. Powiem wam, nie, to nie jest tak łatwo <laughs> napisać. Lokalny.
No to jest ciężkie, a szczególnie jak teraz w tych nowych PlayStation, nie wiem, wpisujesz numer konta czy co, to już w ogóle jest przerąbane.
Tak.
Jakąś transakcję chcesz zrobić, czy co?
I lecisz, no to jest straszne, ale jakby co, to my gramy właśnie z PlayStation 2 bezpośrednio, więc...
A tak, zdjęcie gry zamieścisz.
Tak, dokładnie. Dobra, czyli nasza Zuzia lokalna Urbz jest gotowa. Enter.
98. Aleja, piętro trzecie. Cześć Zuzia, to ja, Will. Wpadliśmy obejrzeć twój nowy apartament.
<laughs> Dobra.
<laughs> Darius.
Teraz w tej grze polega na tym, żeby robić właśnie miniaturki, boże, miniaturki.
Darius, nasz Alfons.
Minigry, które podlegają temu, że jeżeli dobrze je wykonamy, to więcej będziemy mieli reputacji. I teraz szpadel chybi.
Tak, Szpadel swojego skilla teraz trenuje. Jesteśmy tu na nim. Polegamy na tobie. O, aż Will.i.ama rozwaliłeś tą gitarą.
Yeah, pierwsza reputacja.
O, i odblokowałeś dzielnicę jakąś, albo tam nie wiem, co to był, ten znaczek, albo dzielnica, albo pokój VIP-owski, ale chyba na tym etapie jakaś dzielnica, nie?
Myślę, że tak. Może nawet ta, którą wybraliśmy. Musimy lecieć do zobaczyska na mieście, pani.
Tak, pamiętaj, żeby płacić czynsz za swój nowy apartament!
<laughs>
Jezus, bo to tak świeci!
O, wyciszamy muzykę, niestety, moi drodzy.
A, dobra. Tak, bo nas po prostu zamkną w więzieniu za te...
Tak, za to wszystko.
Dobra, efekty dźwiękowe mogą być.
Tak, bo to już jest samo granie.
No.
Dobrze, i tak wygląda oto nasz... Nie wiem, czy się dać.
Apartament!
<laughs> Słyszę taki, wiesz, jak w tej reklamie, pogłosy, wybuchy, lasery. Apartament. Dobra. Co możemy o nim powiedzieć?
Jest bardzo taki mało schludny, ubogi, kibel bez kibla.
Tak. Wychodzi... Tak, kibel bez kibla. Wychodzisz na...
Mieszkamy przy śmietniku.
No. I mało tego można w nim grzebać. Także spoko.
O, śmieciowy nurek. W ogóle tutaj to tłumaczenie to jest takie odjechane.
Tak. No, będziemy wszystko czytać. Aha, i mamy radyjko, chociaż tyle. Radyjko, w sumie możemy go włączyć, bo w sumie wszystko.
Tak, chyba będziesz musiał tu zatańczyć, żeby coś jakiegoś questa wykonać.
Leciał. Aha, dobra, to co, wchodzimy już ten? Zobaczymy.
A wejdź, jeszcze wejdź tam do telefonu, tak, bo będziesz, chyba masz jakieś mebelki, nie?
A, tak, dobra. Mebelki są w magazynku. I więc tak, zaszczycili nasz...
Prysznic z nierdzewnej stali. Nierdzewna stal to jest to. Możesz na niej smażyć potrawy, zmywać w niej naczynia, a teraz nawet kąpać się. To współczesny odpowiednik miski z miedzi i mosiądzu. Już dziś zmień swój styl na totalnie nierdzewny.
<laughs> Tak jest.
Jest jaki obraz.
Piękny. I ona jest z nierdzewnej stali i po prostu jest...
Będzie idealnie do tej zardzewiałej łazienki z brudnymi płytkami pasować.
Tak. Ale jak powiedzieć...
O, tutaj idealne miejsce.
Tak? Dobra.
Na prysznic ze stali nierdzewnej.
Tak. W sumie
Nasz nowy, nowoczesny odpowiednik mosiądzowej miski.
to jest piękne po prostu. Dobra, idziemy dalej.
Dobra, teraz kanapa. O tak, Sofia miał dżungla. Czyżby trudy życia w miejskiej dżungli obniżyły poziom twojej energii? Potrzebujesz więc czegoś obłędnie dzikiego. Wskocz na naszą odjechaną sofę dżungla. To nie sofa, to safari. W ogóle jaka puenta.
Uuu, <laughs> tak. To nie sofa, to dżungla. Dobra, nie dajemy sobie sofę.
Tak, o tutaj jakoś tak może na środku, żeby tak nie było tak biednie. O, no, no, no.
Do w stronę okien, o i radika. Czekaj, bo to sterowanie, ja się muszę przyzwyczaić. Dobra. Jest. Sofa, którą dzień wcześniej stwierdziliśmy, że ona jest w takim stylu rodziny Masuga z Światowe życie.
Światowego życia.
Tak. Po prostu idealnie pod nich. Następne.
Dobra, i mamy lodówę chyba, nie? Zamrażarka Retrozon. Wygląda retro, ale tak naprawdę to nowoczesny przykład technologii chłodziarek
<laughs> Sorry.
oszczędzających energię i warstwę ozonową. Aktywne drzwiczki sterują przepływem powietrza. Im więcej jesz, tym zimniejsza staje się lodówka. Więc jedz dalej.
Ale to jest genialny opis. Oni po prostu <laughs> opisali to, żeby ją chłodzić, to musisz po prostu ją otwierać i zamykać, bo inaczej nie działa.
Tak. Dobra, to lodówę, ja nie wiem, chyba tam w tym przedpokoju, nie? Czy w dużym pokoju?
Tutaj?
No tutaj.
Może tutaj tak. Nie, może tak na razie wszystko pod ręką, bo to sterowanie
A, no dobra. Mniej będzie czasu marnować.
tutaj, o, może gdzieś, dobra.
Dobra.
I teraz pytanie, co z kibelkiem? Ano, kibelek, cóż.
Nie, nie ma tu nic. A gdzie my mamy jakieś fundusze nasze?
Nasze fundusze, już ci pokazuję, są tutaj. I to jest 300 simoleonów.
O, to nic nie kupimy za tyle.
Nic nie kupimy. Nic nie kupimy. Komunikator. Tu coś przyszło?
O właśnie, pewnie będą jakieś od Dariusa. A nie.
Nie, właśnie nic na razie. Ale mamy tak, te straż pożarna, jedzenie, zadzwoń do sprzątacz, policja przyjedzie.
Telefon. Aha, straż pożarna.
Będziemy testować w miarę grania.
Tak. Przyjęcia będziemy musieli robić, żeby sobie kontakty nabijać, nie?
Tak, dokładnie.
Bo tutaj chodzi o ten, jak to się tam zwie?
Reputacja.
Reputację, tak.
Tak. I to jest cały ten clue jakby tej gry.
O cele. Mamy dwie dzielnice, tą naszą i jeszcze tam obok po prawej jest chyba odblokowana, nie?
No, nowy mur, no.
No, nowy mur.
I tutaj możemy sprawdzić chyba, jakie mamy questy. Kup meble warte 750 simoleonów do mieszkania na 98 Alei. Trzecie piętro, aby dostać bulldoga.
A, no to zostaniemy tam wiem, że jest tak, że na tym poziomie możemy mieć bulldoga, w następnym mieszkaniu kota, a w tym najdroższym u Dariusa, tym penthouse'ie jest małpa.
Tak. I to nie będziemy zmierzać.
Tak.
Aczkolwiek kot najlepszy. Ja jestem pinkoty, więc...
Okej, czyli tak, kot najlepszy, czyli tak, zdobądź dostęp na ulicę Odlotową, zdobądź dostęp do Pulsu, to ten VIP room, nie?
Tak. Jest ta plakietka Viprum.
I teraz, a i na pewno będziemy do tej suszarni, do roboty teraz jechać, nie?
No.
Tam do miasta. No tutaj to musimy tych ludzi się z nimi zaprzyjaźnić, tak.
Naucz się zagadywać.
No, czyli pokonaj łobuza Henryka Gluta.
<laughs> Czy to jest jakiś protoplasta Henryka Ćwira?
Albo rzuć tu w kogoś cuchnącą petardą dla Dżigita Liszaja.
O Jezu, cudowne. Dobra, myślę, że wybierzemy się do tej dzielnicy, co? Jeszcze na chwilę.
Dobra.
O, dostaliśmy z SMS-ka.
I weźmiemy... Aha, pewnie Darius.
Pewnie tak, Daro. Nie, od mamy. Może przeczytajmy od mamy pierwsze, co?
Hej, twoja mama zadzwoniła i zostawiła wiadomość. Skarbie, gratuluję twojego pierwszego apartamentu w mieście. Masz tu 300 simoleonów na zakup nowych mebli.
Tak, mamo, zauważyliśmy.
A, i koniec.
Ale pytanie mam, czy on robi za naszą sekretarkę, że nam przyjmuje <laughs> wiadomości od mamy?
<laughs>
Dobra, teraz może Will się przywita.
Dałem ci trochę mebli. Obejrzyj magazyn w swoim ksamie. Możesz kupić więcej mebli w dzielnicach. No, na pewno coś kupimy.
I... No tak. I Darius.
I od Dariusa jeszcze. Będziemy się widywali od czasu do czasu. Pomogę ci zdobyć styl i reputację. Okej, nie wątpię, człowieku, nie wątpię.
Ja zatrudniam Paper Monster do stałego dubbingu. Przepraszam, że się wtrąciłem, ale jestem po prostu w niebo wzięty.
<laughs>
Dobra. Czyli co? Gdzie ciśniemy?
No, do miasta, nie? Idziemy się zatrudnić jako ten, jak się suszarnik nazywa.
Ja myślę, że tak. Tak.
Człowiek robiący sushi.
Sushi. <laughs> Suszarnik. <laughs> Człowiek, sushi master chyba. Dobra, myślę, że w tym momencie zrobimy cięcie, bo będzie długie wczytywanie. Także do zobaczenia w nowym murze.
Dobra. Dobra, jestem.
Okej.
O, weź pracę, żeby zarobić trochę simoleonów. Jeszcze tak fajnie to się kręcą te literki.
Tak.
Wydawaj simoleony na szałowe ciuchy i zmieniaj styl. Jezus, ja się tak jaram tą grą, że wybacz mój hurra optymizm i ten dubbing.
I jest hura optymizm i dubbing jest genialny. Nie spodziewałem się, że wyjdziemy na taki szczyt profesjonalizmu.
<laughs> Naprawdę.
No, to jest sam.
Która zapewni ci dostęp do nowych dzielnic i apartamentów. <laughs> Bo to tak świeci zawsze.
<laughs>
Jak ja to pierwszy raz przeczytałam, to tak miałem takim, wiesz, głosem, jak jakiś taki wow.
Tak, tak.
Apartament.
Tak, jeszcze się świeci, a twój apartament wygląda, kurde, aby ze śmietnika wyciągnąć.
<laughs> No bez kitu. A właśnie będziemy w śmietniku grzebać, tam jakieś itemy można sobie znaleźć, nie?
Znaleźć, no, myślę, że tak, dobra.
Ale dobra, teraz mamy chyba cel, musimy do tej suszarni podjąć nasze zatrudnienie.
Tak, ale ja myślę, może zrobimy taki, nie wiem, od razu do suszarni, czy omówimy dzielnicę na szybko, bo ta dzielnica jest
Aha, okej. No tutaj tak chińsko jest.
tak chińsko, no, taki Chinatown trochę.
Chinatown, no, no.
Tak, i widzicie, tutaj dzielnica, każdej dzielnicy jest VIP room, pokój VIP-owski.
Tak, i tu taki kafar broni wejście.
Tak, tak. I my po prostu z tą małą naszą reputacją nie będziemy mogli przejść. Pan nas nie wpuści, także pana musimy przekonać, że jesteśmy super ziomalami. Tutaj, jak widzicie, urbzy też chodzą. No i każda dzielnica ma jakieś takie swoje jakby pomieszczenia.
Tak. Na razie to mało ich jest dosyć, bo jest 8:20, a tam w ogóle w tej grze wszystko się dzieje o niektórych godzinach takich specjalnych, że gdzieś pójdziemy i czegoś nie będzie, bo na przykład od 12 dopiero się dzieje, nie?
Tak, dokładnie. I dlatego będziemy po prostu tego pilnować grafiku, żeby na przykład, nie wiem, zarabiać czy coś, bo sushi market teraz jest...
Tak, tak. Tak, bo się spóźnimy na coś i nam tam dzień pracy przepadł na przykład, nie?
Tak, sushi market jest tutaj.
Nie ma takiego beztroskiego łażenia po 100 miejscach jak w The Sims.
Nie, nie ma. Chcemy od razu fajne tło. Autka jeżdżą. Powiedz mi, czy chcemy się...
O tak, bardzo fajnie to wygląda. I widzisz, to jest takie quasi otwarty świat, nie? Coś jak w czwórce.
Tak, tylko że ładnie wygląda.
Z tym, że tutaj to rozumiesz to, bo gramy na PlayStation 2 w czasach przedpotopowych, a teraz to jednak lepsze.
Tak, i nie dość, że to...
Żyjemy teraz w erze sandboxów, nie?
Ale wiesz co... Tak, ale te tła w czwórce wyglądają gorzej niż tutaj, bo to przynajmniej jakoś to wygląda.
No, ale nie, tutaj naprawdę świetnie jakaś taka ulica jest, jadą samochody.
Tak.
Chociaż nie, one się właściwie nie ruszają, ale...
A potem jak... Nie, ruszałem się, bo ja jestem na pauzie. Cały czas, no.
A, okej. Aha.
I generalnie co? Witamy się, czy idziemy sobie do sushi markera?
To weź może najpierw obowiązki.
Obowiązki, czyli hajs.
Tak. I teraz oczywiście będzie znowu test twojego skilla.
Weź robotę. O Jezus, pomocnik kucharza. Nie, ja to rozumiem. Bo czekaj, może sobie przypomnę. Od miesięcy szukam kogoś na to miejsce, bo dobra.
Dobra. Możesz tak zasprzątać w restauracji. Nie, aha. Przypominam ci także o zachowaniu higieny.
<laughs> Brudni kucharze robią brudne jedzenie. No tak.
No, otóż to, dokładnie.
Teraz z tego co widzę, to w pasku błaga o robienie sushi na ten moment, bo higiena i czystość lokalu widzę jest na zielonym.
Tak. I to jest fajne, bo to jest takie rozbudowane, że tutaj akurat musisz nie tylko robić sushi, ale też ogarniać sobie tutaj restaurację, nie?
Tak, tak.
Dobra.
Tak.
I tak wygląda...
Klienci są wygłodzeni, zjedzą nas żywcem, jeśli nie zrobisz dość sushi. Jezus, jak szybko sushi robić.
Ale to wiesz, to jest poziom podstawowy, więc ja jeszcze, wiesz, popatrzę w padach, gdzie jest guzik.
Dobra, już 3T zrobiłeś. Pospiesz się z robieniem sushi!
Tu, tu, tu. Tu, tu, tu. A, i to.
A tamten, kurde, mobbinguje, nie?
<laughs> No. Wywołuje presję. Sorry, koleś, czy tam dziewczyno, bo nie patrzę w tło, tylko te guziczki. <laughs> O matko. Ja sobie nie wyobrażam tego, jak to zrobić na tym wyższym poziomie.
Świetnie dzisiaj wyglądasz, tak trzymaj. O właśnie, może sobie kupimy jakieś wdzianko do dzielnicy, bo my mamy to takie neutralne, co nam nic nie robi właściwie.
Dziękuję. Tak.
O, cel osiągnięty, je, 380!
Nie.
O, mamy 10 punktów zdolności artystycznych zdobyć, to się pomyśli.
Dobra. O, i mamy ten, muzeum.
Nową interakcję, nie?
Tak.
Obejmowanie. To możemy na kimś przetestować na tym dziwnym...
Nice.
Nie, czekaj, bo oni siedzą, oni strasznie długo, jak coś robią, to oni strasznie długo to kończą, więc może na tej babeczce tam, co weszła dopiero tam po prawej.
To weszła tutaj, to ona coś niesie.
Aha. To weźmy na niej, przetestujmy może obejmowanie.
Dobra, to sprawdzimy. Rozmawiaj na luzie, powitaj. Czy to jest powitaj, obejmij? Dobra. Tak, ja wiem, jak się steruje, już się skedari.
Jezus, właśnie to przed chwilą zrobiłeś. <laughs> Darius jakiegoś laga załapał.
<laughs> Tak, ojej. Dobra, przytuliły się.
O, słodkie.
Dobra, o i reputacja wzrosła.
Oczywiście. Dobra.
Idziemy się przebrać?
Mhm.
Dobra.
No tutaj tam chyba jest ten, jakiś ciucholand tam przed nami? Był, to jest klub na pewno.
Czekaj, tu jest klub. Cichulan był.
Tutaj jakieś żarełko można sobie w automacie kupić.
Czekaj, Cichulan gdzieś tu były te wskaźniki, nie?
A mi się wydaje, że tam jak jest ta brama, to o właśnie, czy to jest już... Tak, tam gdzie taka różowa...
O, tu. Tu gdzie jestem.
Aha.
Dobra, idziemy się przebrać.
A jest tutaj właśnie i babeczka taka w odpowiednim ubranku.
Tak, i to jest ta, co przytulaliśmy. Przyszła na...
Mhm.
Ona... No.
Nie, nic.
Aha.
Dobra. To koszula czy koszulka?
Ona po prostu ta chyba prowadzi ten sklep. No właśnie nie wiem.
Jezus, jakie to drogie rzeczy są.
No, trochę tak.
A tam to niżej? To, no.
Dobra.
O.
Takie za 0.
To są zero? A jest taka w stylu tej dzielnicy ta jedna. Aha, czekaj, to nie są jakieś printy?
O, tak. To możesz sobie printa kupić.
Okej, to odpada. <laughs> Kurde.
Czyli co, kupujemy od razu gotowy top?
No, czyli co ten za 270, czy januszujemy jeszcze jakąś forsę pozarabiamy?
Czekaj, 200... Zobaczmy, ile ze spodniami, z butami to wszystko wyjdzie, dobra?
Ze spodniami i butami to na pewno będziemy spłukani.
Czy... Myślisz?
Aha.
Nie, spodnie 7...
A, czekaj, tu jest 75. Nawet te za 70 ładniejsze mi się wydaje.
Tak, też mi się tak wydaje, bo mają fajne te kozaczki, czy co to tam jest. A buciki? A buciki trochę droższe.
To już gorsza sprawa.
Tak, czyli czekaj, jakby to podsumować. Tutaj to koszt, które bierzemy, 255.
Za 255, no.
Dobra, i tam były buty za...
I tam kosztowało 70.
Buty 70 i te buciki.
Nie, buty nie.
I...
Te dolna garderoba.
No. Jest spodnie, spodnie.
Spodnie. Czy to jest jakaś spódniczka właściwie?
A buty które?
Żadne, może zostawmy te, co mamy.
Dobra, czyli...
Zresztą mi się żadne nie podobają, może te zielone już lepsze, bo te drugie to jakieś takie.
Dobra, czyli to...
Tak. Wzięłoby, pokazało, jakby ona wyglądała w tym ciuszku.
Etrina!
O, można kolor wybrać.
Disnaro!
No, kurde, nie wiem, jaki chcesz.
Ale to tylko tego topu? Może taki zielony.
Ehe! Drore!
Ten?
No.
Też tak sądzę.
Bardziej tak gryzie w oczy.
Tak, jest taki i stylu. I teraz miały być spodnie.
Tak.
I te za 70.
O, te za 70.
O, spódniczka, super.
Okej.
Taki sam kolor?
A
Nie.
Grisa, on Gloria!
ten
Ten?
niebieski jakbyś wziął?
Niebieski, ten.
Etrina!
No, o.
Disnaro!
Czekaj, da się oddalić? Nie da się oddalić.
Nie.
Czyli to.
Dobra, to.
Poshina Zoni!
Dobra. I to wszystko, tak?
Tak.
I buty na później. No i super. Jeszcze są, to jeszcze jest tak.
Dobra, to chyba jeszcze nas nie stać na takie rzeczy.
Myślę, że podstawowo jesteśmy już tak mniej więcej wtopieni.
Tak.
Jeszcze głowę chciałem zobaczyć.
Już będą chcieli z nami gadać.
Tak.
Okej, jeszcze tam nakrycie głowy. A pokaż, jakie są okularki.
Jaki makijaż. Dobra, okularki są takie.
To same, chociaż te za 60 fajne.
Przepraszam za odgłosy w tle, jakby co, ale ktoś zaczął odkurzać. <laughs> Te? Nie wiem dlaczego, ale...
No, ale nie, nie kupuj.
No właśnie, nie wiem dlaczego się nie wgrywa w podgląd, także... Aha, tu!
No, szkoda, bo by człowiek sobie zobaczył, jak to wygląda.
Prawo ja.
A, czekaj, daję. A, ale praktycznie nie widać przy jej fryzurze, jak one wyglądają.
Przytrzymać kółko, mi pisze. No nie, bo to są takie...
To strata pieniędzy.
No, widać tylko jedno oczko i to tak trochę...
No, to nie, ona ma ładne oko brązowe.
Bez sensu.
Dobra.
No i więcej tu czapka chyba nie, bo fryzura jest zajebista. No taka czapka to tak nie.
Zresztą co to za czapka? Nie, beznadzieja.
Nie, nie. Ona ma fajną, Zuzia ma fajną fryzurę, więc...
To w ogóle jak z mangi wygląda, nie?
No, dokładnie. Dobra.
Nie.
Czyli nic z tego, tylko to.
No, wygląda super.
Dobra. I co? Myślę, że na tym ekranie się pożegnamy.
Tak.
Zapiszemy sobie grę tam poza już nagraniem. To macie taki przedsmak. My za niedługo będziemy się brać za następne odcinki. No i będziemy odkrywać miasto. Miasto nocą.
Tak. Neonowy mur.
Tak, będziemy ziomalować na całego. Była ze mną Paper Monster.
Hej!
Byłem ja, Szpadel, czyli Nostalgic The Sims. Trzymajcie się, pa pa!